Zgadnij, kto wraca, kto jest na pozycji. Szacuneczek, moi drodzy, wita się z wami Bednar. Wróciliśmy, a dokładniej wróciła moja modliszka yy, z serwisu, yy, gdzie była, gdzie była od soboty yy, do środy. Yy, fakt faktem rzeczy, które, które zrobili, to spokojnie można zrobić przez jeden dzień, ale z uwagi na moją pracę, a właściwie brak czasu, w pracy odebrałem dopiero dzisiaj. No i co najważniejsze, warto było czekać. Warto było czekać, bo wszystko jest w jak najlepszym porządku. Nie kupiłem żadnej miny. Wszystko jest dobrze, plastiki całe. Nie jest spawany z dwóch, plastiki calutkie. Co najważniejsze. Nie spawane od środka, a po wierzchu nie malowane plakatówkami z Biedronki. Także wymienili mi olej, filtr oleju, filtr powietrza był ładniusi, także nie trzeba było tam nic za wiele zmieniać. Fuh. Łódź taka piękna. Korki, korki, jeszcze więcej korków. Ale będzie żyło się lepiej. Drogi będą piękne, gładkie, niczym tafla lodu na jeziorze. No do chuja.
Co to, żarty jakieś? Boże. E, wymienili mi jeszcze z takich grubszych rzeczy e, świece. Oczywiście komplet. I to było tyle, także sami widzicie, e, z przodu klocuszki mam ładne. Znaczy nie, z tyłu mam ładne, z przodu mam, e, no jeszcze się pojeździ. W, w następnym sezonie, przed, przed następnym sezonem, sezonem trzeba będzie zmienić. Eee, co jeszcze? Ponadto na wiosnę, bo teraz już się chyba nie opłaca, eee, mam do wymiany napęd, eee, bo łańcuch jest naciągnięty już e, dosyć mocno. Także to też wypada zrobić. Są oczywiście dwie opcje. Są oczywiście dwie opcje, droższa i tańsza. Ja wybrałem tą droższą, znaczy droższą, no on w takiej konfiguracji wychodził z fabryki, bo to jest zębatka Sunstara i napęd łańcuch Dida. Oczywiście założę złoty, wiadoma sprawa. Także no, ponadto co więcej wam jeszcze mogę powiedzieć z takich rzeczy. No, także grubsze wydatki to napęd na wiosnę i klocki z, z przodu. Na pewno pokusimy się o jakieś lepsiejsze.
Wiadomo. Jestem mega zadowolony z obsługi. W ogóle przyjechałem wcześniej, a mówiłem, że będę później. Chcieli mi jeszcze motocykl umyć. Także mega się cieszę. No taka mała rzecz, a cieszy. Więc z serwisu jestem zadowolony. Nie mogę, nie mogę powiedzieć, nie mogę narzekać. I, i co więcej, na pewno będę się u chłopaków serwisował. To jest niepodważalne, bo robią dobrą robotę. Także serwis na wiosnę i następny zalecany przegląd przy dwudziestu czterech tysiącach. Także przy mojej jeździe na pewno na drugi sezon, końcówka drugiego sezonu. Bo tak te sześć tysięcy zrobię, a zamierzam jeszcze więcej zrobić. Już mam na czym, także tak to mniej więcej wygląda. W koreczkach też się nim już dobrze pomyka. Ale ładna. Mustang ładny, kurczę blade. Ale kulturka przepuścił. Także tak, moi drodzy, no. Lecę teraz do dalszych obowiązków. Do domciu lecę. Wy się tam trzymajcie jak pijany płotu. Siemaneczko.